Witam Was na kanale Beauty News. W tym odcinku omówimy takie tematy jak Fagata sprzedaje używane majtki, Najjka może trafić do więzienia, Inez z Dresscode o dziwnym zachowaniu fana, Nikola Ciećkiewicz odnosi się do poważnych oskarżeń, rozwój sprawy związanej z atakiem na partnerkę Merghaniego oraz śmierć psa influencerki. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałabym Was poprosić o zostawienie suba. Zaczniemy od newsa dotyczącego pewnej mniejszej influencerki Dagmary Wawrzyniak. Jest to postać, którą możecie kojarzyć z kontentu fitness lub z filmików na TikToku, na których mogliśmy zobaczyć jej pupila w zabawnych sytuacjach. Niestety jakiś czas temu Dagmara podzieliła się informacją, że jej pupil odszedł wskutek dostania zawału. Dostał zawału i zmarł. Dwa tygodnie temu zemdlał, dzisiaj był umówiony na badanie E K G, ale nie zdążyliśmy. Następnie poinformowała swoich obserwujących, że dwa lata zajęło jej dowiedzenie się, co dolega jej pupilowi, ponieważ żaden z lekarzy nie potrafił się określić. Ostatecznie okazało się, że Doberman miał chorobę genetyczną D D D, która polega na problemach psów z kończynami i najczęściej występuje właśnie u psów rasy Doberman. Dagmara ostrzegła, że jej pupil był zakupiony w hodowli Tiravento i cały ten miot był obciążony genetycznie takimi chorobami jak właśnie D D D oraz D C M. Jednak hodowca nie informował pozostałych osób o tym, że u dwóch psiaków wykryto owe wady genetyczne, a w dodatku postanowił usunąć cały ten miot z bazy, gdzie można było sprawdzić ich pochodzenie. Influencerka ostrzegła, że nigdy więcej nie wzięłaby stamtąd żadnego zwierzęcia. Jak udało mi się zdiagnozować D D D, przekazałam informację hodowcy i kontakt, można było przebadać psy. Dziwne też, że cały miot H został usunięty z bazy, gdzie można było sprawdzić pochodzenie. Gdy brat Rollo w marcu zmarł też na zawał, dowiedziałam się o tym od właściciela psa, który poprosił hodowcę, żeby poinformował pozostałych właścicieli psów z miotu. Nie dostałam takiej informacji. Jeśli kiedykolwiek i ktokolwiek zadałby mi pytanie, czy wybrałabym ponownie jakiegokolwiek psa czy inne zwierzę z tej hodowli, nie, nie wybrałabym. W ostatnim odcinku opowiadałam Wam o ataku na partnerkę Merghaniego, Dominikę. Jeśli ktoś jednak nie wie, o co chodzi, to w skrócie wyjaśnię. Kilka dni temu Dominika oraz Merghani powiadomili swoich odbiorców, że dziewczyna była w lesie z ich psem, który został ugryziony przez innego psa puszczonego ze smyczy. Dominika wtedy poprosiła jego właściciela o to, aby pokazał jej zaświadczenie o szczepieniu przeciwko wściekliźnie, jednak mężczyzna odmawiał, a następnie zaczął ją wyzywać, a nawet w pewnym momencie przeszedł do rękoczynów. To na tyle zdenerwowało streamera, że postanowił opublikować wizerunek mężczyzny, prosząc ludzi o to, aby ci pomogli mu w zdobyciu jego adresu, co ostatecznie się udało i Merghani wybrał się do niego w odwiedziny, które z oczywistych względów nie przebiegły zbyt miło. Po kilku godzinach zarówno streamer, jak i Dominika powiadomili obserwatorów, że całe zajście zgłosili na policję i to oni teraz będą zajmować się sprawą.
Natomiast wczoraj dziewczyna dała znać, że według policji pies ten nie posiadał żadnych szczepień, co skończyło się dla jego właściciela mandatami. Co do sprawy naruszenia nietykalności cielesnej, mężczyzna nadal jest przesłuchiwany, jednak sprawa w najbliższym czasie powinna być rozwiązana. Również w ostatnim odcinku mówiłam Wam o oskarżeniach, jakie pojawiły się w kierunku pewnej fit influencerki Nikoli Ciećkiewicz. Na jednej z grup na Facebooku pojawił się post, w którym zarzucono dziewczynie przekręty podatkowe, o czym rzekomo miała, miało świadczyć to, że Nikola ma zarejestrowaną swoją firmę jako fundację. Influencerka postanowiła odnieść się do tych oskarżeń, pokazując, że postanowiła pozwać twórczynię wspomnianego postu. Nikola napisała, że nie dopuści do szerzenia tego rodzaju oszczerstw oraz pomówień, ponieważ to najzwyczajniej w świecie niszczy jej dobre imię. Sprawy zaszły za daleko. Może mnie ktoś nie lubi czy nienawidzić za to, że po prostu jestem, za to jak się wypowiadam, co robię, nie obchodzi mnie to. Ale kiedy dochodzi do pomówień, oszczerstw, nigdy czegoś takiego nie zostawię i zawsze podejmę właściwe kroki. Nie mogę sobie również pozwolić na psucie mojego imienia, reputacji poprzez fałszywe komentarze odnośnie mojej działalności i pracy z podopiecznymi, szczególnie od osoby, która wypisuje totalne bzdury na ten temat. Mam dość czytania tej bredni. Pamiętajcie, że w sieci nie jesteście anonimowi. Ostrzegła, że w sieci nikt nie jest anonimowy oraz zapewniła, że prowadzi swoją działalność od kilku lat i od tych kilku lat płaci co miesiąc niemałe podatki. Inez to influencerka, którą głównie możecie kojarzyć z ekipy Dresscode. Należą do niej osoby, których połączyła zajawka do mody oraz muzyki, a aktualnie są jednymi z większych influencerów. Inez głównie kojarzona jest z serią na TikToku, którą tworzy z Bagim, czyli testowaniem jedzenia. Oprócz tego na kanale Dresscode pojawiają się odcinki podcastu wraz z innymi dziewczynami należącymi do ich ekipy i w ostatnim z nich Inez opowiedziała o bardzo nietypowej wymianie zdań z jednym z obserwujących. Mianowicie na jednym z eventów podszedł do niej pewien chłopak, który ostrzegł ją, że po jej TikTokach bardzo łatwo da się wyśledzić, gdzie mieszka, jednak zapewnił, że nie jest żadnym creepem, a jedynie mieszka zaraz obok niej i chciał ją uświadomić, jak łatwo znaleźć jej miejsce zamieszkania.
To skracam wam. Podszedł do mnie chłopak, powiedział mi, że um, czy widziałam jego wiadomości. I ja mówię, że nie. Pokazał mi na Instagramie i na TikToku taką litanię. I że no, że generalnie to y, y, piszę do ciebie w sprawie tego, że bardzo łatwo odgadnąć twój adres. E, no i potem wszedł w galerię i normalnie miał jakby folder z poscreenowanymi rzeczami z mojej klatki, z żabki, która jest obok mojego bloku, z mojego mieszkania, z mojej windy.
I powiedział, że on to, jak coś to przysięgam, że ja nie jestem żadnym p***em, coś tam, coś tam, tylko chcę cię ostrzec, jak łatwo dostać twój adres. I rzucił we mnie swoim dowodem. I ja wzięłam ten dowód i faktycznie mieszkał równoległą ulicę do mojej, więc jakby miało to lekki sens, ale no styl, um, wystraszyłam się.
Samo to, że wszedł tam.
I jak widać, ostrzeżenie to podziałało, ponieważ Inez od tego czasu jest bardzo uważna w kwestii pokazywania okolicy swojego mieszkania i nie pozwala pokazywać tego na filmach. Najjka to dziewczyna znana głównie społeczności TikTokowej oraz Twitterowej z głoszenia swoich kontrowersyjnych poglądów religijnych. Jeszcze jakiś czas temu żaliła się, że przez swoje poglądy, a bardziej publiczne głoszenie ich w sieci, nie jest w stanie dostać żadnej pracy, ponieważ ludzie na starcie ją skreślają.
Do kogokolwiek wysyłam C V, żeby zmienić pracę. Wszyscy mnie odsyłają, bo mi wszyscy mówią, że w mediach uchodzę za kogoś, kto idzie do więzienia. Mimo że tak naprawdę nic się prywatnie nie dzieje. Tak jakby prywatnie byłam tylko i wyłącznie na policji jako świadek. Nic, żadne zarzuty nie są mi postawione, ale on mnie nie zatrudnił.
Dziewczyna wtedy wręcz płakała na filmikach, ponieważ internauci nie mieli wobec niej żadnych skrupułów i nawet pisali jej, że być może w takim razie powinna zająć się pracą na ulicy, czego Natalia nie potrafiła przyjąć do siebie z dystansem. Tym razem natomiast Ośrodek Monitorowania Zachowań Ksenofobicznych i Rasistowskich poinformował, że Najjka stanie przed sądem oskarżona o przestępstwa kryminalne. W akcie oskarżenia pojawiły się zarzuty odnośnie publicznego pochwalania przestępstw oraz znieważania osób pochodzenia żydowskiego. Najjka jednak oskarża ich o manipulację oraz zarzuca ośrodkowi prześladowanie jej, ponieważ jak twierdzi, nie tylko ona pochwaliła zachowanie Brauna w Sejmie, kiedy to użył gaśnicy do zgaszenia Hanuki. Internauci jednak przez ogólny brak sympatii do dziewczyny popierają zachowanie ośrodka i kibicują im, aby wygrali ową sprawę. Fagata to znana wszystkim postać w internecie, która słynie z wielu kontrowersji. Jak pewnie doskonale wiecie, w ostatnim czasie influencerka skupiła się na rozwijaniu swojej kariery muzycznej oraz OnlyFansa, na którym, jak twierdzi, zarabia naprawdę dużo, o czym świadczy choćby fakt, że nawet dla swojego ostatniego partnera, Lizaka, nie zrezygnowała z prowadzenia go i twierdziła, że mogłaby to zrobić tylko, gdyby ten jej się oświadczył. Jednak jak mogliśmy się dowiedzieć z ostatniego streama Frania, dziewczyna zarabia na niebieskiej platformie nie tylko ze zdjęć, pisania obserwatorami czy nagrywania pozdrowień, ale również zarabia na sprzedawaniu swoich majtek. Co prawda cena majtek na O F jest nam nieznana, jednak gdyby chciał je kupić taki Franio w momencie, w którym prowadził streama, musiałby zapłacić dziewczynie osiem tysięcy złotych.
A majtki?
A chcesz kupić jakieś?
Oczywiście, że chcę, mam gotówkę jak coś w aucie.
Zapraszam na OnlyFans Fagata.
Ale, ale tam można kupić majtki?
No jak wszystko jest
Ale nie, poważnie. Można... I za dobra, powiedz mi, za ile bym mógł kupić swoje majtki, teraz na przykład.
Kurde, no.
Teraz zdejmujesz normalnie i mi dajesz. Ile?
A ja tam dostaję naprawdę takie mega duże napiwki za pozdrowienia nawet.
O, no zaraz mi wywalisz.
Powiedzmy, że nie wiem, z osiem koła.
Osiem koła za twoje majtki.
Te, które mam teraz na sobie.
A ile, ile je masz na sobie aktualnie, jeżeli mogłabyś zdradzić?
Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. A na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia suba oraz łapki w górę pod tym filmikiem.